Siemano widzowie, z tej strony Krytka, a oto film. Czy megaboxy powrócą do gry? Analiza ostatniego posta z B S A. Zagramy sobie również meczyk na mutacjach, czyli na wasabi i wiele innych rzeczy, których się dowiecie w odcineczku, więc oglądajcie do końca, dajcie lajka i suba, a ja już lecę z odcinkiem. A więc dobra widzowie, już jesteście, widzicie tego najnowszego posta, właściwie to jest yy, no obraz yy, i właściwie będziemy go tutaj analizować. Yy, Jest tutaj no, najnowszy skin do Piper i no zadymiarze inni gapiący się na nią tam Sam, Belle, Colette i tak dalej, ale to nie jest najważniejsze tutaj. No co my widzimy poza tym skinem? Widzimy Rico. Widzimy Rico i widzimy megaboxy i big boxy. I właśnie ja tutaj wysnuwam taką teorię, widzowie, że megaboxiki mogą wrócić do gry. Wydaje mi się, że jako że one się tutaj pojawiły według mnie nieprzypadkowo, to jest zapowiedź tego, że Brawl Stars y, ma zamiar nam dać jeszcze te megaboxy do gry, ma zamiar dać nam te y, big boxy i tutaj megaboxy, które widzimy. To jest tylko moja teoria, ale według mnie oznacza to powrót tego. Nie wiem, czy w postaci eventu, czy może na stałe. Mamy tutaj, jak widzicie, również widzowie, koło megaboxa jest Rico i wydaje mi się, że to jest jakaś zapowiedź nowego skina, bo nie ma takiego skina, który by wyglądał tak, więc mi się wydaje, że to jest zapowiedź nowego skina też do Rico. Oczywiście to są wszystko tak naprawdę teoria, możecie się ze mną nie zgadzać, ale e, ja tak e, uważam. E, no, oczywiście też widzicie, macie z tyłu Spike'a, Spike is always watching, który <laughs> cały czas nas obserwuje. Ostatnio na każdym poście zawsze jest gdzieś Spike, on zawsze jest gdzieś z boku, ale zawsze jest. Nie wiem, tutaj jest Sam, Belle jest coś podkurzona i Colette, ale nie wiem, czy to są zapowiedzi jakichś nowych skinów, bo oni są ubrani w takie jakieś stroje japońskie czy tam jakieś. To też może być zapowiedź do nich skinów, ale bym nie powiedział. Raczej bym powiedział, yy, no widzowie, że nie jest to zapowiedź tego. Również na odcinku powiem wam, co ogólnie z Akademią Klubu, bo jak widać, moje drugie konto, czyli to konto jest w moim głównym klubie. Widzowie, nikt nie wchodził do klubu drugiego, więc ten drugi klub dopiero będzie po evencie, a jak tak, to na razie jest jeden. Teraz i tak nie mogę nikogo wywalać. O, G G, mam mutację do Angelo. No. Dobra, pozdro. Pozdro, chłopie. <laughs> Jesteś. Jesteś. Na Odcinku. <laughs> No, pozdro, jesteś na odcinku, a my widzowie sobie też otwórzmy. A, otwórzmy sobie widzowie sushi na odcinku, nie ma to co. Dobra, lecimy. Kurczę, jedno jest słabe, dobra, sto golda, a drugie? No co to jest, dobra, ale tu przynajmniej mutacja. I jaka? Crazy Hot, o, fajnie widzowie. Ale do kogo ta mutacja poleci? Losuję, losuję. Do Tika. O, bardzo dobrze. To jest tak naprawdę mutacja V dwa. Ja nawet widzicie, to jest wasabi. Ja to, ja i tak to nazywam mutacją. Jestem gracz starej ery. No i no. Trzy głowy zamiast jednej. Raczej widzowie to kojarzycie. Jeszcze widzowie odbieramy sobie darmowego kolejnego ze sklepu za rekompensatę. Opowiem wam również o bugu, jaki był w tym evencie. Ponieważ był pewien taki niefajny bug właśnie, za którego dostaliśmy rekompensatę. No z tej rekompensaty to dostałem pięćdziesiąt golda. I wam <laughs> powiem, co, za co ja właściwie dostałem pięćdziesiąt golda. Yy, bo tak jak tu widzicie... A, dobra, no jest top contributors, no, czyli kto tam najwięcej biletów zagrał na to. Ja w sumie jeszcze nie grałem wszystkich, w sensie grałem wczoraj, ale dzisiaj jeszcze nie grałem. Ogólnie był taki lag, y, że pokaz- nie pokazywało winów, tylko pokazywało te winy za mega świnie, to jest jedno. A drugie, raz cofało sushi w ogóle i nie było widać, ile jest winów do sushi. Taki widzowie był bug. No w sumie na razie nie wbijam jakoś dużo no tych sushi rollsów, szczerze mówiąc. No ale no. No i właściwie widzowie, jeszcze co ja bym tak właściwie zrobił? Zagrajmy sobie jeszcze jedną giereczkę mega bufetu, żeby może akurat będziemy mogli wziąć Tika. O, weźmy właśnie sobie widzowie Tika na wypróbowanie mutacji, chociaż nie jest to najlepsza mapa na niego, więc dajemy widzowie z meczykiem. No, no i w sumie, no i w sumie co? Lecimy z meczykiem, randomy, jak to randomy. Yy, no dobra, robię challenge. Jak wygramy tą giereczkę, to gramy jeszcze drugą, że ta nie będzie ostatnia. A my już lecimy z meczykiem, więc będę miał yy, jakby rzecz na motywację. Dobra. Fenemi. Aha, Fenemi jeden gościu to nawet nie ma tego wasabi. A widzę, że tu Gus ma fajnego skina. Yy, no i dobra, lecimy. To w sumie... Oha, Piperka ma podwójne. O, yy, Spike ma też taką bardzo nieciekawą mutację. Znaczy no, bardzo nieciekawe wasabi. Aha, jest modyfikator na kostki mocy. Ja jak naładuję sobie ulta, widzowie, to jestem niezniszczalny. A, jestem niezniszczalny wtedy. Yy, ten strasz, strasznie nas presują w ogóle.
Dobra, dawaj, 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 dobrze. Do, no co jest? Ej, ta Piperka to, to jest chore. Znaczy, no, jeszcze tu jak jest otwarta mapa, to będziemy mieli jaki problem. No, co ona tak stoi? No stoi tam z tyłu, ja wiem, że tam stoisz. Dobra, idziemy, idziemy, widzowie. Ryzyko, ryzyk, fizyk, ryzyk, fizyk. Tylko że ona mnie zone-shotuje. Ona mnie może zone-shotować i jest po mnie. A ja tak se łażę w krzakach. Ła! Nie, nie, nie. Nie. Oj. Dobra, ale tam jest jeszcze duszek, tylko w sumie ten duszek będzie useless, bo my tam nawet nie jesteśmy, ale dobra. Dobra, dajemy. O, walnie ją, dobra. Kolejne, walnie ją, walnie ją. Dobra, wygraliśmy rundeczkę, widzowie. Essas i to, więc mi się wydaje, że meczyk wygramy i że będziemy grali dalej. Yy, dobra, no to co, lecimy, lecimy, lecimy. Yy, dobra, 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 dobra. Mhm, mhm. Dobra, dajemy. Aha, ja, ja jak ja tego ulta misnąłem. Zapomniałem, że ten ult to trzeba bliżej dawać gdzieś, a nie. Hypera będę miał, widzowie, zaraz. To jak ja będę miał hypera, to ich tym bardziej porobię. Dobra. Yy, dobra, hyper naładowany i jeszcze dodatkowo fraga zrobiłem. Dobra, po tobie, po tobie, ziomuś. Po tobie, ziomuś, ty nie masz nic do gadania. No co on tu przeżył? Jak on to przeżył? Nie no, nie, co ten Leon se próbuje? On będzie tu szedł tyłem. Geniusz. No nie, jaki bez honoru człowiek, nawet nie podejdzie. Nie no, tak naprawdę to po prostu mądrzy są. Kurczę, runda przegrana, widzowie. No to widzowie, przegrywam to, no i przegrywam tak naprawdę wszystko. I nie gramy <laughs> żadnej kolejnej rundy, czyli wyszłoby na to, że skończymy na tej. Dobra, on, on tu, on, on jakąś zmyłkę robi. Yy, pozdro dla oglądającego. A może to jest ten gościu, co mu napisałem na czacie, że, że pozdro, że jesteś na odcinku. Da, będzie na odcinku. Mm, znaczy no, tylko wiadomość, ale no bo akurat sobie klub otworzyłem. O! Le- lecimy. Lecimy, lecimy. No na razie nie idzie nam najgorzej, ale nie idzie jakoś ge... O dobra, dobrze idzie jednak. Aha, ja, ja znowu zapomniałem, że to są te trzy głowy. O, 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 ale poszło. Ale poszło. Ten aż gadżet musiał dać. Ojeju, ale nas outplay... Dobra. No jest Sasito, widzowie. Więc jeszcze sobie gramy jedną rundeczkę. Bo mamy piękny winek. Star dropik na odcinku, no. <laughs> Nie oddał. Tej gra ile... D, d, d.
Dobra. E, Dobra, gramy sobie dalej, gramy ostatnią rundeczkę, widzowie, tak naprawdę e, i to będzie tyle. Ale musimy jeszcze skończyć tę rundeczkę. Kogo bieremy? Mm, widzowie, kogo by tu wziąć? Lepiej kogoś, do kogo mam mutację. Dobra, nie będę kombinował i wezmę do Tary. Do Tary, znaczy to do Tary to Wasabi nie jest jakoś O P, ale... Ale jest takie znośne, w sensie, że no wiecie. Aha. Dobra, mecz nie odpowiada, widzowie. Nie będę bez sensu przedłużał, żebyście nie mieli nie wiadomo jak długiego odcinka. W tym odcineczku byłoby na tyle. Elo.